Widzowie, gram w Brawl Stars chyba po 2 miesiącach albo 3. Nie nagrywałem tego, bo po prostu mi się nie chciało, nie wbijałem pucharków. No bo od ostatniego czasu miałem chyba, to było, ja zbieram od 6 czy tam 5 i był już 8 czy tam 7 poziom. Powiedziałem, aby mój kolega powbijał, bo u mnie był kolega, a zamiast tego, wiecie co zrobił? Otworzył, więc dzisiaj na odcinku mamy dużą skrzynkę plus mega skrzynkę, no chyba że nie wbijemy. Ja na początku myślałem, że raczej nie, ale jednak, jak widzicie, każdy, ale to każdy z moich zadymiarzy, no, ma zadanie do zrobienia. Więc chyba na początku zaczniemy od Max i Sandy, bo one mają tak jakby najmniej. Uwaga, co to jest? Wygraj 10 razy z Sandy. I widzowie, chodzą plotki, że jak kliknie się na ośmiobitowca, halo? No, chodziły plotki, że jak kliknie się na ekran ośmiobitowca, to wpuszcza nas na jakąś gierkę. Uwaga, co to jest? Co to jest? Co to jest? Wygraj 8 razy z Max. Czy ja naprawdę mam same wygraj? Frank, którym chyba ostatnio grałem. 250, no nie za bardzo. Właśnie ten 8-bit, którego mnie oszukano. Nie chce mi się. Po prostu chyba żadnej misji nie zrobię, albo będzie cięcie, ale po prostu wygraj 6 razy Spike. No może być. Dzisiaj widzowie postaram się wbić co najmniej ten 10. poziom. A jeśli będzie 11, to będzie naprawdę spoko, bo będą dwie duże skrzynki i mega skrzynka. Ogólnie niedługo będzie nowa postać. No, gdybym więcej grał, to bym miał gdzieś z około 70 poziom. No, czyli nie około, tylko od razu. Raczej bym miał 80 poziom karnetu, 70 poziom karnetu, albo troszeczkę wstecz, jakbym grał, bo w Brawl Stars w ogóle nie grałem. W ogóle nie grałem i dlatego mam taki niski poziom. No ale pierwsza gra. Jeśli mi wejdą, no to sorry, po prostu sorry też za dźwięki w tle. Bo mogą być. Mam nadzieję, że odcinek wyjdzie dobrze. I to jest nowy ekran wczytywania. Tutaj mamy Sandy jakiegoś Sandy. Tam mieliśmy nową postać. Zaraz wam powiem, jak ta postać będzie się nazywać. Albo się już nazywa, można powiedzieć. Nie, ja tak dawno nie grałem w Brawl Stars i dodatkowo lagi, nie, po prostu.
Super jesteś, Brawl Stars, bo teraz bardziej grałem w Fortnite'a. No i postaram się trochę więcej grać w Brawla, ale no tak czy siak bardziej będę grał w Fortnite. Nie, nie zrobisz tego, gościu ze Star Powerem. Bardziej teraz gram w Fortnite, no po prostu Iron Man itp. I bardziej teraz wolę Fortnite'a. O nie! O nie! O nie! Dobra, mamy teama jednak. Już myślałem, że... No, jednak mamy teama. A jeśli on mnie zdradzi, to po prostu nigdy się nie teamuje. No, Spike i Spike. Załatwiłeś mojego Spike'a! To miał być mój frag. To miał być mój frag, kurde. To miał być mój frag, ale postanowiłem mu dać szansę. Ty! Ale że coś nowego jest? Znaczy to chyba było, ale... Ja miałem wygrać czy robić fragi? Fragi, za dużo Fortnite'a już, nie? Wygrać. No to widzowie, pierwsza gra, no trochę zakończyła się niepowodzeniem, a żeby odcinek nie miał z godziny, po prostu robię cięcie i widzimy się zaraz. A, jeszcze taki szybki przegląd sklepu. Halo? Ja już sobie przed chwilą odebrałem skrzynkę. Tutaj mamy nowego skina, który pewnie już jest, ale mega fajnie wygląda. Tutaj mamy wyścigowca Broka, Biedronka Big, GT Max i będzie Superfanka Emz, więc nareszcie kolejny odcinek chciałem powiedzieć. A, czekaj. Chyba mi się zresetował kod. Ja ogólnie zamiast Ja się mogę przyznać, ja na początku wspierałem VCR-a, bo tylko on z Polaków miał kod, ale potem zacząłem wspierać Citroxa, znaczy wspieram, ja wiem, że pewnie zaraz będzie dużo hejtu, bo większość z moich widzów pewnie wspiera Farella, ale jeśli ktoś wspiera Citroxa, no to może napisać. A ja przynajmniej będę próbował robić te fragi. Fragi, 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 winy. Pierwsza gra, trzecie miejsce. Pierwsza gra, trzecie miejsce zaliczyło chyba, to mówiłem. Ale jak widać nie zaliczył już, a nie, sorry, zalicza XD. Druga gra, nieco gorzej. Ale i tak było dobrze. Ja, jak ktoś i tak w ogóle do wszystkich ludzi, którzy się teamują na moim kanale, nie? Tak ogółem.
Ja lubię bardzo takich ludzi, którzy się teamują i jak ja kogoś załatwię, to oni nie kradną tych cubów. I właśnie się steamowałem z Penny, która by mnie pewnie załatwiła, ale chciał się steamować i nie ukradła mi tego cuba, ale tak czy siak Gale musiał mnie zabić. Dobra, dwie, trzy gry i widzimy się chyba dopiero. Albo co rundę. Dobra, chyba pod koniec rundy będę wyłączał cięcia, ale teraz postaram się dwie rundy zagrać. Bo jak się teamujesz, to się teamujesz, a nie zabijasz. Więc po prostu teraz się chyba z nikim nie teamuję. No chyba, że naprawdę będzie miły. A win się zalicza od czwartego miejsca, więc jedno miejsce i byś mógł mnie wtedy załatwić. Naprawdę, bo zginąłem, ale zrobiłem misję i przypadkowo gierkę temu właśnie przypadkowo wyszłem do lobby i okazało się, że tak czy siak wbiłem 10. poziom karnetu, a nie 11. No ale jeszcze trochę mogę powbijać do tego Big Boxa, więc może w następnym odcinku uda się mieć tą skrzynkę, tą skrzynkę, tę gemę i tą skrzynkę. Możliwe, wątpię, ale możliwe, że będą chociaż te dwie skrzynki. O ile będzie odcinek jeszcze w tym sezonie Brawl Starsowym. Ale i tak postaram się grać tak bardziej. Dobra, wybiorę sobie jakąś misję XD. No, El Primo mnie załatwił, bo chciałem sobie zrobić misję do Max. Ale czy wbiłem? No nie, więc jeszcze trochę. No dobra, widzowie, już puszczę wam ten fragment odcinka, bo chyba zostałem sam na sam z panem P i właśnie patrzcie, ile ja mam cubów, patrzcie, ile on ma cubów i teraz szybko go dojeżdżamy, dosłownie szybko, bo <laughs> użyłem swojego ulta XD i mamy od razu winka na odcineczku i jesteś numerem 1, ale to szybko tak zrobiłem jakby XD. No i mamy oczywiście 68 token doublerów, znaczy tokenów, więc mamy już dwa big boxy i jedną mega skrzynkę, więc po prostu zanim przejdziemy do openingu, bo jest jeszcze Brawl Talk, którego zbytnio nie oglądałem, ale podobno jest dziwny, więc lecimy do YouTube'a, jeśli go nie znajdę, no to po prostu trudno. Sorry za dźwięki w tle, bo to pewnie Discord, ale mam nadzieję, że nie będzie aż taki dziwny. Znalazłem Brawl Talka, który trwa 8 minut, więc to chyba ten. No ale zobaczmy, czego się mamy spodziewać. Mnie nie będzie w ogóle słychać, no ale zaczynamy.
Brian, did you shrink us again?
Of course I did! We didn't want to leave you empty handed for September, so we've brought you a mini update.
Jeśli mnie słychać, no to okej, ale po prostu New Brawler.
This season is going to be all about a gift shop.
Which leads us to the new chromatic brawler, Colette.
Colette is a cashier in the gift shop, and she loves her job because she gets to collect all kinds of brawler items, and she's close to her favorite things in the world, the brawlers.
Ja i tak zbytnio nic nie gadam. Jeśli mnie teraz słyszę.
She's Piper's and Spike's biggest fan. At a certain point that starts to get a little creepy, like almost a stalker, I guess.
And her main attack is really interesting. This is a mechanic we have never done before. She deals a percentage of damage based on her target's health. So if she's attacking someone like El Primo, she'll do a lot of damage. But if she's attacking someone with a tiny bit of health, she'll do a tiny bit of damage. Except for boxes, where she'll do a flat rate.
And what's interesting about her super is that it's kind of similar like Bull. She runs across the map, but she returns to the starting point after that. And every brawler she hits on the way gets damaged.
And in this gift shop mini update, we are of course getting gift shop skins.
And the brawlers will be using gift shop items.
Sandy's newest skin will be called Sugar Rush Sandy, and Emz will be Super Fangirl Emz. Finally, Spike will be getting a mask that changes every time you respawn.
Now for the past skins, we are getting a Poco Star, beginning of the pass, and at the end, a new skin for Colette, which is Trixie Colette.
And that's not all. We've got two more. We have Lunar Sprout for the Moon Festival
Czekajcie ludzie, co tu się dzieje? Ło, ile powiadomień, co jest? Mamy jakiegoś Spike'a, teraz coś jakby laguje, można powiedzieć. Lunar Sprout, ale ten Spike już widać będzie fajny, bo będą różne maski do niego. Ja nie przedłużam zbytnio, czasami będę zatrzymywał, więc takie 15 minut gwarantowane, ale no chyba zrobimy ten mini opening i to koniec, ale no coś tu się dzieje. Więc widać chyba dlaczego jest właśnie 8 minut. To jest chyba najdłuższy Brawl Talk. Ale ogólnie skiny oraz nowa postać. Spoczko.
Asia, as well as El Atomico for El Primo, which is for star points.
And together with this gift shop environment, we are also getting a Star Park team tutorial so we can welcome new players to the Star Park.
Co jest? What?
みんなどこへ向かってるのかって？
Aha, czyli teraz jest taki Star Park i to jest chyba jakby po, jak to się mówi, po chińsku? Więc tutaj trochę będę dłużej, znaczy częściej zatrzymywał.
ご説明しましょう。
O, Mr. P tu chyba jest. Bo tu pingwin.
どうぞこちらへ。もう少し近くへ。ああ、近すぎ。
Co jest? A, siema.
投資をご検討中の皆さん、スターパークへようこそ。スターパークがどんな場所かって、もちろん
Czekaj, czy mi się wydaje, czy to jest takich stylu latach 90. i tam był taki jakby Mr. P. I zobaczymy, czy są jakieś ala easter eggi w tym filmie.
ユートピアですよ。喧嘩や争い事とは無縁の娯楽の世界です。
O, tam
悪いことなんて何一つ起きませんからね。一度お越しいただければ誰もが病みつきになります。皆さんのご協力があれば、スターパークは幸せ の 輪を広げて、幼い日の心の傷だって癒すことができるでしょう。
A, tu jest chyba na dole po angielsku.
やあ、子供たち。お見せしたいものはまだまだあります。
O,
楽しそうですね。もっとお見せしましょう。スターパーク、この魔法のような空間には従業員の血と汗と涙が注ぎ込まれています。たくさんの涙、たくさんの血。
Co jest? Czemu on strzelił? I czemu tam jest twarz na tym tak kaktusie? No chyba tak powstał Spike. To ja w ogóle takie szybkie nie znam się.
これ は夢なのか？
Dobra, ja już to widzę, ja już to widzę. Czemu ktoś tam wali, znaczy ktoś tam jest z tym pingwinkiem i coś tam się dzieje, widzicie to? Ja wiem, że bardzo szybko to zauważyłem, no ale troszeczkę jakiś fragment zobaczyłem, ale easter eggów zbytnio nie szukałem.
そう、
Widzicie, jak krzyczy?
現実だね。
Sorry, jak mnie nie słychać, nie ogólnie.
想像するのはここまで。行動に移すなら今です。魔法がここに、幸せがここに、
Aha, czyli wali teraz tym wskaźnikiem w każdego ludzika chyba, nie? Teraz. O, tutaj.
夢がここで生まれます。
Dobra, skoro on walnął wskaźnikiem tam i za nim jest wskaźnik, to znaczy, że w zapętlonej rzeczywistości jest albo wskaźnik, albo tym wskaźnikiem wszystko kontroluje i przed chwilą przewalił jakichś ludzi.
スターパークでは徹底管理されたテクノロジーにより、皆さんの快楽や幻想への飽くなき欲望を叶え続けます。
O, Barley chyba.
いつものバートルビーを。
Tak, raczej Barley. Aha.
保安官は皆さんに幸せを届けるために寝る間も惜しんで働いております。
私たちは毎日ワクワクしながら仕事
Dobra, czemu oni tak mrugają? Człowiek tak nie mruga, nie? Od razu człowiek tak nie mruga. To musi być jakiś kod. Jak się nazywał jakiś kod? Bo ja widziałem taki krótki filmik z urywkiem tego i to było Danger. Jak się nazywał ten kod? Ja wam wszystkiego nie chcę zdradzać, bo trochę oglądałem, ale to jest podobno Danger. Podobno. Bo oni ciągle mrugają i nie pamiętam, jaki to jest kod.
励んでおります。
Aha.
最先端のアトラク ションを満喫しているこの幸せな家族をご覧ください。
O, szczęśliwa rodzinka! Hurra!
Have a nice trip!
Czemu tam się coś wywaliło? Tam się wywala! Chyba?
家族で楽しめる園内の乗り物は安全第一で設計されております。
Czekaj, przed chwilą tam nie było.